Dzień dobry. Dziś na W P Kobieta pojawił się artykuł o operatorce żurawi wieżowych. Jest to pani Ola, która kiedyś już się wypowiadała w telewizji bodajże. Eee, tak, i chyba w jednym artykule. Pracowała kiedyś we Wrocławiu, teraz pracuje w Niemczech. Oczywiście tytuł jest operatorką dźwigu, to, że jestem kobietą, działało na moją korzyść. I teraz tak. Pani dziennikarka ogólnie powiedziała, że ktoś zły tytuł napisał i dlatego są takie niekorzystne komentarze. Nie, macie tam pełno botów i ogólnie upolitycznionych jakby komentatorów, że tak powiem. Owszem, jedyna wina Tuska w tym wszystkim to jest to, że on za swojej kadencji wprowadził coś takiego jak swoboda zawierania umów i stąd te właśnie zleceniówki od najniższej <clears throat> u nas w kraju. Zatem co się dziwić, że ludzie wyjeżdżają za granicę. I to nie jest tylko to, że szparagi czekają i teraz Polska się wyludnia, tylko po prostu jeżeli w Polsce macie jak macie, czyli e, takie warunki pracy, mobbing i wszystkie inne rzeczy, to co się dziwicie, że ludzie wyjeżdżają za granicę za chlebem, za lepszym pieniądzem, za normalnym traktowaniem. Dobrze. Eee, Pani Ola pracuje sobie w Niemczech i sobie chwali. Z jednej strony był tam jeszcze taki komentarz, że no przecież jeżeli jest kobietą, to działa to na jej korzyść, to musiałbym to rozwinąć troszeczkę więcej, bardziej. E, możecie sobie zapytać na przykład kobietę na żurawiu, e, pani z TikToka, bo ona też się udziela jakby w internecie. Kobieta na budowie powoduje pewien spokój. E, jeżeli pracuje na budowie facet, czyli e, operator, to wiemy, że czasami są kłótnie i takie inne rzeczy. E, a teraz do kobiety no trochę ciężej tak trochę popyskować, bo koledzy z dołu, czyli budowlańcy, mogą wam jeszcze w tryby wypycalować, jak będziecie pyskować do kobiety, bo mimo tego, że e, w naszym kraju jakby e, rozprzestrzeniają czy gnieżdżą się incele, to jest wielu takich mężczyzn, którzy potrafią docenić to, że pracują z kobietą lub potrafią się z kobietą obywać. Bo ją się też, też powinno szanować, nie? Dobrze, ogólnie rzecz biorąc, yy, troszeczkę się do tego przyczyniłem, bo to yy, ja rozmawiałem z panią dziennikarką i zaproponowałem jej kilka koleżanek, te, które pracują w Polsce i te, które pracują za granicą. Podpowiedziałem jedynie tyle, że te, które pracują w Polsce, nie za bardzo będą mogły się swobodnie wypowiadać, dlatego lepiej jest rozmawiać z tymi operatorkami, które pracują za granicą. Nie będą musiały się obawiać zwolnienia na przykład. <clears throat> Zatem widać po samych komentarzach też, że cisną trochę po niej, a co by to było i jakby żyć nie dali kobiecie, która pracuje i mieszka w Polsce. <clears throat> Dobrze, y, taką podpowiedź zastosowałem, a nie instrukcję. Dziewczyny same wypracowały ten artykuł, więc to nie jest na moje zlecenie, ja e, więcej w tym jakby nie brałem udziału. Zgrałem je, połączyłem i z tego wyszedł bardzo dobry artykuł, e, moim zdaniem. Co sądzi reszta? No nie wiem. <clears throat> Wystarczy wyjechać z Polski, już się jest lepiej traktowanym, jeżeli chcecie tak jakby mm, to komentować. <clears throat> Teraz tak. Z takich jeszcze rzeczy mam tutaj coś dobrego, tylko że poszło. Johnnyoperator. <clears throat> Jak wpiszecie johnnyoperator kropka p l, to pojawi się Wam coś takiego. Johnny'ego możecie znać, bo pracował w Trójmieście, e, publikował swoje, mm, jak to nazwać, pasty na Wykopie i na na przykład B C S Szefów. Namawiali go, namawiali, aż w końcu namówili i wydał właśnie książkę. Teraz ta książka to e-book i teraz tak, potężni ryżodawcy versus my popychadła, bez cenzury. trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt jakby co e-book. W wersji papierowych powstanie cztery, ja będę miał jedną. Bardzo dziękuję, Johnny, za ten zaszczyt. I teraz kto e, czytał, oglądał, szukał, interesował się trochę branżą, bo ja też to udostępniałem i ma ochotę na więcej, zapraszamy na stronę johnnyoperator kropka p l. Z takich jeszcze <clears throat> wiadomości, bo skoro mówimy o książkach, e, padł pomysł z mojej strony do dziennikarzy o czymś takim, żeby napisać książkę. E, Bartek na przykład, e, nasz e, taki zaprzyjaźniony dziennikarz i także operator, popełnił ostatnio patobudowlankę, patodeweloperkę, przepraszam. E, bardzo poczytna i bardzo jakby też zatrząsła tym rynkiem właśnie deweloperki. Jego próbowałem namawiać, ale trzeba by było jakby tematów. I teraz, roboczy tytuł książki to My szmaty z B H P. Dlaczego taki tytuł? Może mm, możecie stwierdzić, że no on jest kontrowersyjny, on tak dziwnie robi, on to tamto, siamto, ale to, że szmata <clears throat> i z B H P to jest najczęstszy tekst, który słyszą panie, które zajmują się B H P na budowach. Jak tylko się odwrócą po daniu mandatu. Zatem, jeżeli oglądają takie panie coś takiego, jeżeli im to pasuje, tytuł roboczy możemy zawsze zmienić. Niekoniecznie musi być to książka, bo może takich opowieści będzie troszeczkę mniej. Na książkę trzeba by było naprawdę grubo. Eee, to możemy chociaż zrobić na ten temat artykuł. Takiego gotowca będzie można sprzedać jakiejś gazecie i wreszcie by się to ukazało.
To, że praca B H P-owca na budowie ogólnie jest y, ciężka, typu za dużo mi się tu nie czepiaj, bo mi będzie spowalniał budowę, ale jakby co, to podpisuj papierki, żeby no, wszystko grało. <laughs> Zatem sytuacji na budowach jest wiele. Nie chcę tu przytaczać, żeby tego nie sprzedawać, nie spoilerować, ale jeżeli ktoś zajmuje się właśnie P, B H P i najlepiej jest to kobieta, to bardzo bym prosił o takie właśnie e, historie, jak to do Was podchodzą mężczyźni, bo różni się zdarzają. Jedni szanują, a jedni po prostu od kwiatuszków, złotuszków, yy, cycuszków i wszystkiego innego, nie? Nazywają. To takie trochę końskie zaloty, ale nie musicie tego jako kobiety słuchać, nie? Eee, od przypadków takich, że właśnie mandaty poszły i później miałyście przerąbane, bo próbowali wam na złość robić. Ja nie chcę tego, mówię, spoilerować, ale jeżeli się da, to także wasz głos dobrze by było usłyszeć. Co do jeszcze tego wszystkiego. W Polsce nie wolno narzekać. Jeżeli ja robię właśnie programy, programy, filmy o tym, jak w Polsce jest i pokazuję taką trochę nagą prawdę, e, jak jest w naszej branży, to mówią, że narzekam. Ja tam myślę, że walczę o swoje, ale nie tylko, bo także o innych operatorów. Ja mogę się wypowiadać, bo ja już nie pracuję w Polsce, mi nic nie zrobią, nie jestem zależny od żadnej firmy, więc ja to mogę robić. E, ale ludzie, którzy chcieliby coś zmienić albo chcieli się wypowiedzieć, czasami tego nie robią dla świętego spokoju, bo przecież banda patriotów napadnie ich w komentarzach i będzie twierdzić, że no nie poradziłeś sobie w Polsce, w Polsce się nie narzeka. To jest takie trochę uh, crab mentality, czyli kraby gotujące się w garku próbują się ratować, ale ten, który się próbuje ratować, jest wciągany z powrotem przez inne. I teraz, jak już się uratuje i wyjdzie, czyli wyjedzie za granicę, jak na przykład pani Ola, operatorka, e, to nie ma prawa się odzywać o tym, co jest w Polsce. W Polsce nie wolno narzekać, w Polsce trzeba pracować, bo przecież pamiętajcie, jest dziesięciu na wasze miejsce. A przecież można logicznie do tego podejść, powiedzieć, że no kapitaliści chyba i liberałowie troszeczkę na za dużo sobie pozwalają i tak samo przedsiębiorcy. I my raczej nie chcemy tak pracować, albo trzeba by było coś w tej kwestii zmienić. Nie po to nasi rodzice w latach osiemdziesiątych strajkowali, wywalczając na przykład wolne soboty, żebyśmy teraz z powrotem sami zapieprzali, bo takie mamy stawki. Zatem tyle ode mnie. Poproszę o komentarze, jakby co, to miłego dnia. Oj.